Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, miał być to normalny odcinek, nagrywałem sobie po prostu normalny odcinek pogadankowy, ale okazało się i zauważyłem to, że jeden przedmiot w tym sezonie jest tak bardzo OP, że stwierdziłem, że po prostu nagram odcinek, w którym robimy challenge, że wygrywamy tylko z tym jednym przedmiotem, tylko z tą jedną bronią, także dzisiaj powinno być naprawdę ciekawie. Słuchajcie, też z góry mówię, że ten odcinek też jest na trybie bez budowania, ponieważ pomyślałem, że na trybie bez budowania ten challenge będzie trudniejszy, no bo słuchajcie, na budowaniu zawsze można się po prostu zabudować i przekampić do top 2 i wygrać, a tak, no to wiecie, no nie mam tak łatwej drogi, także dzisiaj jeszcze odcinek bez budowania, ale pamiętajcie, znaczy ja pamiętam o was, że też te odcinki z budowaniem powinny być, no ale słuchajcie, dzisiaj odcinek taki challenge'owy można by powiedzieć, no ale oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy sobie przegląd sklepu, no i oczywiście przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy Ewron. I słuchajcie, nieważne co mamy dzisiaj w sklepie, zaraz sobie to zobaczymy, ale słuchajcie, od czwartku w sklepie będzie zestaw Eminema. Ten zestaw, który właśnie widzicie na ekranie. Eminem będzie w Fortnite, to już pewnie wszyscy wiedzą, ale ja mam informację prosto od Epica, że ten zestaw będzie od 30 listopada, czyli od czwartku dostępny w sklepie, więc bardzo serdecznie zachęcam do kupienia, kurczę, zestawu Eminema z moim kodem. Ale dzisiaj, słuchajcie, mamy tak, mamy tutaj takie panie, które są po prostu jakby mają kurteczkę z malowaniem, czyli jakie malowanie mamy, taką kurteczkę, te panie mają całkiem okej, w sumie zestaw ja tutaj mam taką jedną panią, jak widzicie, no bo tu każdy skin jest taki sam, tylko po prostu jakby inna twarz, prawda, więc tutaj sobie można ogarnąć jeden na spokojnie. Oprócz tego, słuchajcie, mamy zestawy legendy anime, bezrobotny kurier, proszę bardzo, jest John Cena w ogóle ze swoją emotką. No way. Mamy, słuchajcie, tańce nowe. Proszę bardzo, jak najbardziej. Mamy kamienne serce, mamy panią Ruby. Pani Ruby bardzo fajny skinek, prawda? Tutaj mamy zabójcza Rockmanka. Jezu, pamiętam, że z tym skinem troszeczkę gierek się zagrało. Jest maniaczka, bardzo fajny skin. Moim zdaniem maniaczka jeden z fajniejszych skinów w tym sklepie. Tym bardziej, że można jej zdjąć kask, albo też ma w ogóle zielony styl teraz. Kurczę, jak za skina za 800 widelców to naprawdę sporo możliwości. Mamy też króliczka, no i jakieś tutaj poboczne zestawy. Także kochani, ja już was dzisiaj zapraszam na jedną broń challenge. Miłego oglądania. Mieliście kiedyś, drodzy widzowie, tak, że pomyśleliście sobie w jakimkolwiek sezonie, w jakimkolwiek rozdziale, okej, ta broń jest OP i prawdopodobnie tylko z nią mogę wygrać, w sensie mając tylko nią, mogę wygrać całą grę. Ponieważ powiem wam szczerze, że jestem troszeczkę zirytowany i tak, ja mam też taką broń w tym sezonie i jest to, słuchajcie, Drum Shotgun. Moim zdaniem ta broń jest tak broken, że to jest powalone, tym bardziej na no buildzie. I dzisiaj postaramy się wygrać tylko i wyłącznie z nią i już nawet widzę tego Drumguna. Fantastycznie. Dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie challenge. Robimy sobie challenge, żeby wygrać tylko i wyłącznie z jedną bronią w eku, więc wszystkie inne sloty mamy zarezerwowane na leczenie, na jakieś utility itp. Powiem wam szczerze, Że grałem sobie gram sobie builda, no builda. Ja wiem, kochani, od razu też mówię, wiem, że miały być odcinki na przemian build, no build i w ogóle, więc przepraszam bardzo, ale ten challenge wydaje mi się, że będzie trudniej go wykonać w no buildzie, a chciałem sobie troszeczkę podbić, że tak powiem, trudność. Wiadomo, na buildzie możemy się zabudować, czekać na przeciwnika i ubić go z shotguna. No tutaj wszyscy są tak naprawdę na daleko, prawda? Więc generalnie będziemy mieli troszeczkę utrudnione zadanie, niemniej jednak ten shotgun jest tak OP, że powinno nam się i tak udać przynajmniej zrobić jakąś fajną gierkę, więc zobaczymy. Jak najbardziej leczenie sobie możemy wziąć. Słuchajcie, generalnie powiem wam szczerze, ja nie wiem, czy ten shotgun był tak mocny kiedyś, ale powiem wam szczerze, że ten shotgun, no nie jest OG, można by tak powiedzieć. Jak, nie wiem, czy wy też tak macie, ja mam w sumie troszeczkę taki feedback po swoich gierkach, że te pierwsze sezony miały takie fajne itemy, że im dalej w sezon, tym te itemy są troszeczkę gorsze, w sensie. Halo? Dzień dobry, witam kolego. No niestety masz pecha. Czat, ten shotgun jest za bardzo OP. I dzisiaj, tak jak mówię, zrobimy sobie gierkę tylko z nim, tak tylko żeby pokazać. Tak jak mówię, i mógłbym to zrobić na buildzie, na trybie z budowaniem, aczkolwiek tak jak mówię, na budowaniu to jest troszeczkę oszukiwanie, gdyż wiadomo, mogę po prostu czekać w boksie na przeciwnika, mogę się do niego zabudowywać i każdego przeciwnika mogę mieć, że tak powiem, na blisko. Gdzie na trybie bez budowania, no troszeczkę muszę się bardziej tutaj namęczyć, że tak powiem, żeby kogoś dojechać. Widzę tutaj jakiegoś jednego typa. Siema kolego. Dobra, chłop wygląda jak giga aktor. Hej, dzień dobry. No niestety kolego, ale kimkolwiek nie jesteś, kimkolwiek nie jesteś, masz giga pecha. I on do kogoś tutaj strzelał, więc zaraz sobie ogarniemy do kogo. Bo on tutaj ewidentnie do kogoś strzelał, widzę typa. Oj, kolego, nie uciekniesz mi. Nie, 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 nie. Cześć, witam. Hej. Również masz pecha. Brianek, Polak, Polak, Polakowi wilkiem. Brianek, przepraszam cię bardzo, ale dzisiaj robimy challenge z Drum Shotgunem i niestety byłeś na moim celowniku od początku tej gierki. Wybacz mi, wybacz mi. No powiem wam szczerze, że też, słuchajcie, widziałem waszą propozycję odnośnie jakiegoś odcinka i tak zrobimy sobie na kolejny odcinek Zero Frag Challenge. W sensie, żeby wiecie, jak za starych czasów, no jak robiliśmy, wiecie, odcinek z krzakiem, no to faktycznie był Zero Frag Challenge i to jest, powiem wam szczerze, że jeden z fajniejszych challenge'y, jakie da się zrobić, aczkolwiek <laughs> strasznie czasochłonny. Dlaczego? Ponieważ to nie jest problem być w top 2. Case to jest faktycznie w tym top 2 wygrać. Powiem wam szczerze, że teraz są tak agresywne gierki, że to top 2 jest w tak ogromnej strefie, że ten chłop ma po prostu jakieś dosłownie 10 minut, żeby mnie znaleźć. Kiedyś, jak robiło się te Zero Frag Challenge, no to faktycznie ci ludzie troszeczkę. Ja słyszę tutaj typa gdzieś. Czekajcie, dojedziemy go. Cześć kolego. Witam. O, jaki pojedynek będzie, hej.
Siema, no, o, Ewron on top, o mój Boże! Czy ja widzę niebieskiego drumguna? Dobra, czekajcie, podmienimy sobie tutaj wszystko. No niebieski drumgunek to jest w ogóle chyba najlepszy, jaki możemy mieć, prawda? Więc proszę bardzo, akurat fajnie, bo to będzie najlepsza jakość jedynej broni palnej, jaką możemy mieć, także fajnie. Ale powiem wam szczerze, że przynajmniej nie muszę przekminiać, czy wziąć grappler, czy wziąć forty, czy wziąć leczenie. Możemy dosłownie po prostu wziąć wszystko, nawet miejsce na shockwave'y mamy, więc fajnie, więc fajnie. Ten w sumie jetpack tak naprawdę chyba nam się nie przyda. Mamy kulkę, więc jest w porządku. No powiem wam szczerze, że ja liczę na to, że w kolejnym rozdziale, bo w ogóle przypomnijmy, że w sobotę o godzinie 20 jest event, który rozpocznie nam kolejną mapę. Oho, koleś się tam schował, widziałem. Cześć, witam. Cześć, cześć. Boże, czat, tym po prostu można spamować. Po co mieć snipe, po co mieć M-kę, po co mieć SMG, jak można mieć po prostu drum shotguna? To jest turbo OP. Weźmiemy sobie jeszcze krzaka dla większej obrony. Szczerze mówiąc, nie mam za dużo HP, przydałby się jakiś medkit albo duża potka, bo mam tak HP, w sensie mam HP sporo, ale można by było mieć zdecydowanie więcej. No brakuje nam technicznie 100 HP, no nie, do fulla. Więc troszeczkę mniej niż 100 HP, więc zaraz sobie coś znajdziemy. No i powiem wam szczerze, że jak są te nowe mapy, to mam wrażenie, że ten map pool pierwszy, który był, jak tylko Fortnite OG wrócił, był najlepszy, no nie? To były, wiecie, proste shotguny, proste SMG, proste M-ki i teraz im dalej idziemy w te sezony, wiecie, 9, 10, 8, tym te itemy są takie troszeczkę bardziej frustrujące. Przynajmniej dla mnie, przynajmniej tak jest moja ocena, nie ma problemu, możecie dać w komentarzach, co wy myślicie ogólnie o broniach, ale szczerze, no powiem tak, cieszę się, że będzie nowa mapa, bo jakby miałby zostać ten sezon 9/10, no to tak troszeczkę chyba niezbyt, chyba tak troszeczkę niezbyt. Niemniej jednak, no wiadomo, wiadomo, każdy ma jakieś tam inne upodobania. Siema kolego, dzień dobry. Dobra, to jest aktor. Z aktorem się, ale ty, o, aktor z drumgunem, albo chyba to jest aktor. Siema, cześć kolego. Nie zbij mi kulki, dzięki, <laughs> na razie. Fantastycznie. No ja wam szczerze, to nie będzie chyba jakieś mega trudne wygrać z tym drumgunem, tym drum shotgunem, bo drumgun no to w sumie to jest jakiś tam shotgun magazynkowy, wiadomo. No ja mówię drumgun, drum shotgun, wiadomo, każdy wie, o co chodzi, ale nie chcę podmienić sobie shotguna. Dziękuję bardzo. A to jest strzelbem bębenkowy. No ja mówię po angielsku, bo powiem wam szczerze, że jak grałem w pierwszym rozdziale, to grałem sobie z gierką po angielsku. Więc już się przyzwyczaiłem do tego nazewnictwa, ale wiadomo, o co chodzi, każdy wie, o co chodzi, prawda? Nie trzeba mówić. No i słuchajcie, taka sytuacja, no będzie nowa mapa, będzie na pewno w sobotę event, więc jestem mega podjarany. Jezu, widziałem w ogóle taką teorię na TikToku, że to jest niesamowite. I zauważcie, że w tej mapie, którą teraz mamy, ani nie ma pełnej zimy, ani nie ma tego biomu z wulkanem, no nie? Więc technicznie były teorie takie, że jesteśmy technicznie w sezonie 10, bo jest meteoryt i rakieta, ale jest to taka rzeczywistość, w której nigdy nie było tego eventu walki robota z potworem, no bo przecież robot był zbudowany na wulkanie, a potwór był na tym biomie zimowym, prawda, pod zamkiem. A teraz ani nie mamy zamków, technicznie są tam jakieś ruiny, ale nie ma w ogóle wulkanu, więc technicznie w tej rzeczywistości, w której jesteśmy, Ta walka z robotem i z potworem nigdy się nie wydarzyła, no nie? Tak samo nie mamy Dusty, ale mamy Meteora. Przecież Meteor był wcelowany w Dusty, więc technicznie jakby jest to ciekawe, jak ta rzeczywistość jest gdzieś tam tutaj połączona. No powiem wam szczerze, ja jestem podjarany eventami, bo z tego co pamiętam, ale nie chcę skłamać, to chyba przez ostatni rok nie mieliśmy w ogóle eventów w Fortnite, prawda? Takiego, wiecie, no ogólnego eventu globalnego, więc ja się mega jaram. Będzie w sobotę o 20 oczywiście też zapraszam na streamki, no bo kurczę, wiadomo, że będziemy sobie ogarniać. A w ogóle fun fact. Zauważyliście, co się stało? Ja nie zarejestrowałem tego, ale wiem, że tak się dzieje. Zobaczcie. Na no buildzie mamy overshielda. Ten shield, który się regeneruje do 50. I zauważyliście, że ja mam cały czas 15 tego shielda? Nie regeneruje mi się. A wiecie dlaczego? Bo obiłem się własną kulką. Tą chomiczą kulką, jak byłem na Salty, znaczy na sklepowej, to obiła mnie moja własna kulka i jakimś cudem gra uważa, że ja cały czas jestem w kombacie i nigdy mi jej nie regeneruje. Siema, dzień dobry, witam. No niestety, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powiem wam szczerze, <laughs> ja wam chyba zrobię jeszcze przed eventem taką kompilację, dlaczego ja padałem. Powiem wam, że nagrywałem normalny odcinek i dojeżdżałem ludzi, wiecie, grappler, SMK, Scar, wszystko, a chłopy po prostu sobie stali w miejscu tylko puf, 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 z tej pompy i myślę sobie, dobra, to jest jakiś broken. Nagrywam challenge, że tylko z tą pompą gram, bo po prostu to jest niemożliwe. Mam typa. Dzień dobry, kolego, kolega mi ucieka. Dzień dobry! Zepsuł mi się, no dobra, grappler mi się dobra, ej, ten grappler czasami nie mogę zmienić broni. Kolego, nie uciekniesz mi. Nie, no niestety. <laughs> Jezu! Przepraszam cię, kolego. Kolega w ogóle skin z Borderlandsów. No niestety, kolego, ale masz pecha, nie uciekniesz mi od mojej mocy drum shotguna. Dobra, no ta broń jest po prostu troszeczkę broken. No co można o niej powiedzieć? To to, że tak naprawdę nie trzeba mieć mózgu, żeby wygrywać. A to dobrze, bo ja nie mam mózgu, więc cieszę się, że mogę wygrywać tylko z tą bronią, ale jest to dziwne. No zawsze wiecie, zawsze mój outfit, znaczy zawsze ten set z bronią, to był SMG, jakiś skarek i pompka wolna, no nie? I tak zawsze grałem, zresztą w tym rozdziale co tak grałem. Ale po prostu ja strzelę z pompki raz za stówę, a chłop mnie z tym drum shotgunem po prostu zaspamuje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i po prostu chłop mi spamuje, ja nie mam na to odpowiedzi. Myślę, nie, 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 nie ma opcji. Ja w tym momencie lecę sobie po prostu odcinek tylko z tą bronią i widzicie, już mamy 8 fragów, nie ma najmniejszego problemu. Co prawda teraz jest problem, bo ludzie się tak szybko dojeżdżają, że nie za bardzo teraz wiem, gdzie iść i straciłem moją chomiczą kulkę. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest, ale już teraz to się tak z wami zagadałem, że już nie mam pojęcia, ale tutaj na szczęście na słonych jest zawsze nowa kulka. W ogóle nikt nie bierze tych kulek chomiczych, a to jest strasznie dziwne, bo moim zdaniem to jest bardzo dobra broń. Jest mega fajna, mega fun się z niej gra, więc nie wiem, dlaczego ludzie z niej nie grają. Jestem w sumie, szczerze mówiąc, zdziwiony, dlaczego tak się dzieje. Dobra, poszukajmy sobie ludzi. Jejku, powiem wam, że strasznie jaram się tym eventem, który będzie, no nie? To jest, kurczę, zawsze taka fajna zajawka tej eventy. Oho, koleś na tym, na desce. Siema, kolego, wyjdę na ciebie. 2, 3, 4, 5. Ty! Ty, dobra, mamy problem, bo ja mam tylko drum shotguna. Siema.
Czajcie, chłop mi ucieka. Ja mam tylko shotguna. Dojeżdżam go. Nie wchodź do rifta. Ty nie wszedł do rifta, co jest? Ty, dobra, to jest generalnie problematyczne w tym challenge'u. Znowu mu zbiłem shielda, ty, dobra. <laughs> Czajcie, że chłop ucieka ode mnie, a ja mam tylko shotguna, tylko że co ja mam zrobić, jak chłop mi ucieka deską? Ty, dobra, czy chłop w ogóle nie zszedł z tej deski, nie? Ja nie mogę, kolego. Ja chyba go nie dogonię, nie ma opcji. Mogłem tą chomiczą kulkę sobie wziąć. Patrz. Chłop normalnie... Chłop ma gdzieś. Ja go nie dogonię, niestety, przepraszam. Przykro mi, ale muszę wrócić po moją chomiczą kulkę, bo nie, no co ja mam zrobić? Już grapplera całego zużyję. <laughs> To jest tak śmieszne. Chłop normalnie mi, widzowie, uciekł, a ja mam tylko shotguna, no nie? Ale jakiego mocnego. Chłopa tak zesprejowałem, że chłop się chyba zdziwił. Ała, oj. To co jest? Chłop mnie normalnie przywalił przez ten. Dobra, chłop ma infantry. Mam nadzieję, że mnie dojedzie. No ja tutaj muszę poczekać na niego. O, chłop mnie dojeżdża. Git. A nie, oni się tutaj dojeżdżają. Czekaj, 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 czekaj. O nie. Hej kolego, witam. No, no, no. No niestety masz pecha. Sorry, sorry. Mam drum shotguna. Wybacz mi. Jezu, jakie tu są piękne rzeczy. Fioletowa pompa, kałach złoty. Ua, ua. O nie! Ty, nie, no nie gadaj, że chłop nagle... Chłopowi się przypomniało. Ty, co się tu właśnie wydarzyło? Czekajcie, ja sobie jakoś ładnie ustawię. Nie gadaj, że on ucieka. Ty, chłop normalnie robi challenge. Tu jest grappler chyba cały, let's go. Czy chłop robi challenge, siedzę tylko na desce? Ty, gdzie on jest? Na górze chyba. Tak? Czy tu? Słyszałem go. Chyba na górze. Ej, dobra, to jest ten chłop, to jest moje nemezis. Jest, widzę go. Proszę zejdź z deski, proszę. Znowu dostałeś? Dobra, ty! No ja mam tylko shotguna, co ja mam zrobić? No nie, typie, naprawdę. <laughs> Nie, no, nie wiem, co ja mam zrobić. No, ja sobie mogę go oglądać z daleka. Jest jak jest. No nie będę zużywał tego grapplera całego, bo chłop ma deskę, ale chłop dosłownie z tej deski nie schodzi całą grę. Co jest? Dobra, czy ja tutaj mam jeszcze jakieś leczenie? Przyda mi się dużo pota. Tutaj wiem, że była chyba, tak, skrzynka, to sobie weźmiemy. Poprosiłbym o dużą potkę Epic Games, ładnie proszę. Krzak jest. Krzak się zawsze przyda. To mnie przynajmniej, uwiecie, to w ogóle już jest top 10, what? I chłop likwiduje pistoletem maszynowym. Oj, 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 oj. Oby to nie ten chłop z deski. W sensie, oby chłopa z deski ktoś wyeliminował, bo powiem wam szczerze, że nie będzie mi się komfortowo na niego grało, jak <laughs> będę musiał go gonić z tej deski, tym bardziej w takiej dużej strefie. Ej, dobra, ludzie się wybijają, ja nawet nie słyszę strzałów. To jest generalnie problem. I zobaczcie, rakieta eventowa. No way! 4 dni, widzowie, 4 dni do eventu. Mamy środa, czwartek, piątek i sobota. Oh no way. Ej, fajnie będzie, kurczę, ja się mega jaram. Pamiętam, że na tym evencie, co był z rakiety, tylko oczywiście w pierwszym rozdziale wywaliło całkowicie Twitcha. Ja streamuję na Twitchu, Twitch TV /Ewron, jak ktoś nie wie. To powiem wam szczerze, że streamujemy codziennie od 19, więc wpadajcie sobie, jak tam chcecie ze mną spędzić czas, mi będzie mi bardzo miło. I słuchajcie, pamiętam, że wywaliło całego Twitcha, w sensie platforma w ogóle nie działała, dlatego nawet zapisu nie miałem z tego eventu. <laughs> To było troszeczkę niefortunne, no ale jest jak jest. Ty, questa wziąłem, ja myślę, co się... O nie, ja słyszę typa tutaj!
Słyszę typa, a ja... A! Dobra, typ padł. O mój Boże, ty, ja słyszę wiadomość fabularną normalnie w trakcie walki.
Zmierzamy w nieznane.
Okej, dzięki Sloan.
I ten Jones.
<laughs> Jezus. Halo, przepraszam, coś mi się świeciło, chciałem sobie wziąć questa, to było nagranie. Dobra, czy tego się nie da skipnąć? Chyba się nie da skipnąć, no nie? Okej, dobra, dzięki. <laughs> Nie, no normalnie roleplay widzowie w trakcie meczu. Niesamowite, co się dzieje. Śmieszne są te w ogóle fabuły Fortnite'owe. Ale kiedyś wydaje mi się, że jakoś chyba się bardziej rozwijała ta fabuła. No nie, bo ten Fortnite OG w sumie skąd się wziął? W sumie znikąd, no nie tak po prostu. Dobra, jak nie mamy potki, to tutaj na pewno mamy, właśnie, mamy grzybki. Jezu, ja przepraszam, że tak, wiecie, latam i zbieram kewa, ale tak próbuję znaleźć tutaj ludzi na mapie. Powiem wam szczerze, że faktycznie jak nie powinienem zostawiać tych chomiczych kulek, bo one mi strasznie dają dużo movementu, prawda? Ale na szczęście przy wypasionej wyrwie zwykle powinien być samolot, więc sobie weźmiemy te grzybki i zaraz sobie ogarniemy może... Tam grappler widziałem, czyżby to był pełny grappler? Chwila, chwila. Bo taka kubka lutu, jakby to była jakaś lama albo coś. Słuchajcie, zbierzemy sobie wszystkie grzybki. Grzyby, grzyby, grzyby. No ej, to jest... A nie, to nie jest lama. To nie jest lama, bo tutaj są jakieś itemy, ale pełny grappler. No proszę bardzo, jak najbardziej, a mi się bardzo podoba. Dobra, czy ktoś jest? Nie ma. Dobra, polecimy sobie po ten samolot. Tutaj powinien być samolot centralnie przy wyrwie. Więc to jest też git, gicio. Dzień dobry, tylko żeby go nikt nie... O Jezu, nie ma tego samolotu. Jezu, ej, jest taka duża strefa, a jestem taki malutki. Travis, malutki Travis Scott normalnie na tym. Dobra, pójdziemy do strefy. Ja nie mam pojęcia, gdzie są ludzie, ale wierzę, że będą gdzieś tutaj. Czy ja słyszałem... Ty nie wiem, to chyba ten meteoryt tak walnął, ale taki słyszałem. No chyba, że ktoś z drumguna. Chyba, że ktoś z drum shotguna strzela po prostu, to byłoby wytłumaczenie. Dobra, przepraszam bardzo. Ej, dobra, jest top 5, typy się wybili, a ja nawet nie wiem gdzie, nawet nie słyszę strzałów. Halo? Jestem taki malutki. Ty tam chyba coś słyszałem? Albo mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. A nie! Faktycznie! O ty! Nie gadaj, to jest ten chłop na desce! Ty, to jest ten z Miga, on ma złotą tą, bo widzę na killfeedzie. No nie gadaj, typie, błagam cię. Dostałeś? Nie! Dobra, jeszcze mnie chłop obija z boku. O nie, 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 nie. Ej, dobra, przepraszam bardzo. Ale to mi się nie podoba. Czy to jest teaming? Ty, czemu chłop z tego dachu nie strzela do tego typa na desce? Ty, dobra, ten chłop na desce to będzie moje nemezis w tej grze, ja to wam gwarantuję, nie? Holy. <laughs> Nie mogę. Dobra, no, dobra, jaki jest plan w ogóle, żeby go dojechać, jak on mi będzie uciekał na desce? Nie ma planu na to. Ja to po prostu chyba muszę zrobić, I guess. Chyba będę musiał zrobić. Najpierw może dojadę tego typa na dachu, żeby on mi nie przeszkadzał, no nie? To powinien być jakiś chyba dobry plan. Będzie git. Żeby po prostu dojechać tego typa, który tam kampił na tym daszku, prawda? Ała? Ktoś mnie dojeżdża? Dobra, dojedźmy najpierw tego, siema, dzień dobry, znowu mi się grappler zaciął. No przecież czy ja mogę?
Ej, dobra, jakby mi się zaciął na tego chłopa, na desce, ten, no po prostu jest... Widzę go, patrz, co robi. Patrz, co robi. Ty, on się na mnie zatnie? Ej, to jest moja szansa. Patrzcie, przy hangarach. On tu nie powinien móc wyjechać. Halo? Jest. Siema, dzień dobry. No i kolego, tutaj już mi nie uciekniesz. Dobra, let's go. <laughs> Nie mogę. O mój Boże, Zwiga cię obserwuje. No kolego, niestety, ale challenge only deska niestety nie wyszedł, ponieważ mam drum shotguna, tak? To jest po prostu broń, którą trzymasz lewy i wiesz, że przeciwnik ci padnie, nie ma najmniejszego problemu. Witam serdecznie. Dobra, został mi ostatni typ. Weźmiemy sobie tutaj loot. Zaraz by się przydał, żebym tą deskę wziął, no nie? Ale nie, nie, to było za duże ułatwienie. Oj, RPG. O kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, typ jest na dachu, okej, to jest ten chłop, to jest ten chłop. Czy to jest teaming? Dobra, widzowie, ostateczna szansa. RPG versus drum shotgun. Poczekam, aż mi się ten shield zregeneruje. Boom! Siema to, kolego, witam serdecznie. Czyżbym wygrał tylko z jedną bronią? No proszę bardzo, drodzy widzowie, OP strasznie, strasznie OP. Tak czy inaczej, słuchajcie, dziękuję wam bardzo. Ile to było fragów w ogóle? Strasznie, jakoś nie wiem, z 13? Ile my zrobiliśmy tych fragów? 13! Ty, no piękna sprawa. Drodzy widzowie, to był challenge win z jedną bronią. Moim zdaniem najbardziej OP w tym sezonie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, do następnego. Hej!